Jeżeli dopiero uczysz się, jak tworzyć biznes, to uważam, że dobrze trafiłeś. Tym filmem otwieram serię, w której krok po kroku zobaczysz, jak projektuję, eksperymentuję, analizuję i wprowadzam w życie zupełnie nowy projekt, biznes, projekt biznesowy. A co jeżeli jesteś już aktywnym przedsiębiorcą? Twój biznes, nie wiadomo co go czeka. No ale żartuję oczywiście, nie musi się tak stać, ale wiesz, że to możliwe, dlatego warto być gotowym na różne scenariusze. A czy Ty jesteś gotowy? Jak uchronić Twój biznes przed upadkiem? Bo każdy przedsiębiorca boi się tego, że podwinie mu się noga. Uczestniczymy wszyscy w bardzo dynamicznym rynku usług, gdzie niektóre biznesy kończą się często bez winy tych, którzy stoją na ich czele. Dynamika zmian w niektórych segmentach jest na tyle duża, że Twój biznes może po prostu stać się nieopłacalny. Dobrze być na taką sytuację zabezpieczonym, bo pamiętaj, że sentyment i trzymanie się tonącej działalności to najgorsze, co może zrobić przedsiębiorca. Ja tak uważam i nic tego nie zmieni. Mój biznes przed upadkiem chronią podpory, które regularnie staram się tworzyć. Ustawiam je w innych miejscach rynku, wchodząc w nowe projekty, to jak poduszki chroniące przed ewentualnym twardym lądowaniem. Ale pamiętaj, no właśnie, tworzenie biznesów nie jest procesem domkniętym. Założenie firmy nie oznacza, że ona siłą rozpędu będzie działać przez kolejne lata jak dobrze naoliwiona lokomotywa. Korzystasz z Facebooka i tu jest dobry przykład. Przypomnij sobie, ile zmian interfejsu już przeżyłeś. Pamiętasz, kiedy jedyną możliwością było kliknięcie na lubię to, danie lajka. Nawet taki gigant przechodzi ewolucję, buduje nowe podpory, zmienia nazwę na Meta, wchodzi w innowacyjny segment nowych technologii, jakim jest rozszerzona rzeczywistość. Google ma na przykład cmentarzysko projektów, które nie przeżyły. Pozwól sobie rozwinąć skrzydła. AnswerTribe.com to będzie taki swoisty eksperyment. Ma być prostym narzędziem, dzięki któremu chcę ułatwić internetowym twórcom kontakt z członkami ich społeczności. Wejdź ze mną w świat kreacji projektu i być może wyniesiesz dla siebie wiedzę, która pomoże Ci wejść w kolejny poziom bycia przedsiębiorcą, biznesmenem. Zostaw suba i daj się przeprowadzić przez ten fascynujący proces, który mam nadzieję, że jako eksperyment nam się powiedzie, ale nigdy nie mam pewności.